Oficjalnym patronem mojego kanału jest producent kolorowych skarpet Taka Para. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy robić felgi i nie tylko. Dzisiaj jesteśmy znowu w komplecie.
Cześć. Pomachaj.
Filip już tam rządzi. W poprzednim odcinku widzieliście, co mieliśmy zrobione, czyli ta przykręcona podłoga, nowa okno wstawione, wypolerowane okna boczne. A w dzisiejszym odcinku będziemy robić... Dzisiaj mam zamiar zrobić felgi. Felgi mam w stanie bardzo słabym. Mam 3 sztuki, jedną mam wyniesioną. Do tego kupiłem coś takiego. Jest to zmywacz do farb i lakierów. Taki na pędzel, a drugi taki w sprayu. Także zobaczymy, jak to sobie poradzi, bo próbowałem trochę piaskować. To no moją piaskarką trochę ciężko idzie, także najpierw umyję te felgi, wysmaruję tymi produktami. Zejdzie cała farba i tam, gdzie będzie rdza, to wypiaskuję. Dokupiłem jeszcze coś takiego. Są to uszczelki hydrauliczne do kranu i one będą do tych plastików, które wychodzą z tamtej strony i na dach. Także dzisiaj może jeszcze zamontuję dach, chociaż jeszcze mam tą szpachlę na górze nie zatartą. Także może najpierw zatrę tą szpachlę, bo później będzie ciężko z drabinę. Także pozacieram tą szpachlę, podszpachluję tam jeszcze raz, bo na pewno będą jakieś ubytki. No i felgi i będę chciał jeszcze zrobić lampkę. W tą lampkę to już tylko wypiaskuję, bo na niej nie ma farby. No i jeszcze co zauważyłem, to mamy znowu problem ze światłami. Zdejmowanie, zakładanie podłogi, gdzieś pewnie naderwały się kable albo coś takiego, bo nie świeci lewa pozycja, ale podłączałem tylko pod sam akumulator kabelkami, a później podjadę autem, zobaczę, czy może jednak więcej masy potrzebuję z jakiegoś jeszcze jednego źródła, to wtedy będzie wszystko w porządku. Także na tą chwilę biorę się za mycie felg i smarowanie tym preparatem. Także zapraszam do oglądania. Felgi mam umyte, osuszone. Teraz tak, ten produkt jest nakładany pędzlem. Także mam pojemniczek, mam pędzelek. Ten produkt jest nakładany poprzez psiknięcie. Jeszcze nie wiem, czy mówiłem, ile kosztowała. Ten kosztował 28,80. Ten 26 z kawałkiem. Już nie pamiętam dokładnie, ale ponad 26 zł. Także 3 minuty trzeba mieszać jeden i drugi. Chociaż ten chyba nawet nie.
Dobra, wymieszane. Także ta felga będzie spsiukana, ta będzie pomalowana. No jedną felgę mam spsiukaną. Tutaj jest napisane, że odczekać 20-30 minut. Także zostawiamy, pewnie dłużej postoi. Teraz bierzemy się za ten produkt. Usuwa do 10 warstw, nie zawiera chloru, metylenu.
Aceton. Aceton taki.
Tutaj jest około, pędzlem trzeba nanieść grubą warstwę i poczekać około 10-45 minut. I przed użyciem też dobrze wstrząsnąć.
Kto te krzaki powycinał, tak?
Także to taki żel.
Tata twój. Chyba jest tata, co?
Nawet fajnie pachnie. Cukierkami.
Lepiej niż ten spray?
No. Także
To chcemy powąchać?
zobaczymy, która będzie. No i zobaczcie, tak na pierwszy rzut oka ten produkt wydaje się lepszy. No było tylko psiuknięte i gotowe, tak? Pędzlem trochę dłużej to schodzi. Ale tutaj jeszcze, chociaż nie, to już kurde, boję się trochę dotknąć palcem. No i zobaczcie, ten pierwszy, już farba odchodzi. Już się pomarszczyła. Już jest tutaj, nie wiem, czy to jest już goły metal. No ale jeszcze niech trochę pobędzie. Tutaj to, co pędzlem nakładałem, też już się już schodzi. Także, ale jeszcze, no napisane jest 30 minut, a to jest około... O, mucha przyleciała. Ciekawe, czy jej będzie smakowało. No tutaj jest około 5 minut, może nawet nie, a już schodzi. Także zobaczymy, co będzie po 30 minutach. Także zostawiamy to i czekamy na efekt. Jeszcze zobaczcie, co się zrobiło. Myłem trochę dach poprzednim razem i woda, która zlatywała z dachu, zaciekała tutaj do tej lampki. Także no one są nowe. No i ze szczelnością ich jest naprawdę kiepsko. Ale mam coś takiego. Maciupeńkie wiertełko, to jest około 1 mm. Zrobię tutaj małą dziurkę w ten sposób.
O, i ta woda sobie będzie skapywała. Także coś takiego. Może zrobię od tej strony jeszcze jedną. O, coś w tym miejscu. O, a tu coś nie przeszło. Wiertarka nie chce, za małe wiertło, nie da rady przyczepić. Znaczy przymocować wiertła i się obraca wiertarka, wiertło stoi. No ale takie coś myślę wystarczy. Niech sobie ta woda skapuje. I zobaczymy, może będzie dobrze. Już odkręciłem tą osłonę lampy pozycyjnej, podświetlenie tablicy rejestracyjnej. Także biorę się teraz za piaskowanie. Nie da się wyjąć tych kloszy, tych światełek. Bo one od środka jest coś takiego. No i one tak jakby zgrzane są z jednej. Zgrzane są po prostu dwa kawałki w ten sposób, że zachodzi i na to, i na to. Ale wiecie, co mi się bardzo podoba? Zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy będzie widać. Może uda się złapać. Wszędzie jest Made in Poland. Fajnie. To lubię. Lubię takie rzeczy. Wszystkie trzy Made in Poland. Szkoda, że teraz wszystko jest Made in in. Wszyscy wiecie, <laughs> skąd 99 towarów pochodzi w Polsce. Co można kupić. No szkoda, że Polska tak podupadła. Zobaczcie, wypiaskowałem to. Tak to wygląda. Całkiem nieźle, nie jest mocno zjedzone. W środku trochę gorzej. Ale jedyny błąd, jaki zrobiłem, to nie zabezpieczyłem tych lampeczek i zrobiły się matowe. Ale to myślę, że pasta polerska da radę. Także biorę się za... posmaruję to kortaninem, żeby nie rdzewiało. Po kortaninie można malować farbą. Także pomaluję to kortaninem, a później zabezpieczę lampeczki i pomaluję farbą. Felgi jeszcze leżą. No ta dość ciekawie wygląda, wszystko zeszło. Tutaj tak trochę gorzej, w środku praktycznie wcale. No ale zobaczymy. Nie będę tego skrobał, wezmę karcherem, to umyję pod ciśnieniem i zobaczymy, jak to wyjdzie.
No i patrzcie, felgi mam już na zewnątrz. Myślę, że starczy tyle, co było. Biorę karchera, myję i najwyżej jeszcze dam jedną warstwę tam, gdzie nie zejdzie. No i zobaczcie, jak to wygląda. Po pierwszej warstwie wydaje mi się, że to w sprayu jest lepsze. Już tutaj też trochę poschodziło. Ale zobaczcie wewnątrz felgi. Tutaj zeszło do żywego, do żywej blachy, a tutaj nie ruszyło nic. Także ten w sprayu jest chyba lepszy. Ale damy jeszcze jedną szansę, także smaruję wszystko jeszcze raz. Czekam znowu, może teraz trochę dłużej poczekam i zobaczymy. Także biorę się za smarowanie. No i minęło półtorej godziny od posmarowania. Powiem Wam, że ten produkt w sprayu jest super, a ten tutaj no nie daje sobie rady z tym. Także zobaczcie, jak tutaj wygląda, to jest to w sprayu. Wszystko odchodzi elegancko płatami do gołej blachy. O, wszystko się zdejmuje. Naprawdę super. Nie sądziłem, że to aż tak będzie dobre. O, pyk. Boję się tego trochę dotykać, żeby mi gdzieś rąk nie wypaliło. To jeszcze jest mokre. No ale o, pięknie schodzi. Normalnie do żywej blachy. A tutaj to tak, no też niby tam rozpuściło, ale to nie jest to. Także ten w sprayu, tutaj jeszcze to koło jest jakieś takie mokre, klei się, a tutaj sucha goła blacha zostaje. O, pięknie. Tylko że no kupiłem jedną puszkę, a na dwie felgi to myślę, że ze 4 puszki będą potrzebne na dwie strony. Także o, tutaj jeszcze zobaczcie, no, wszystko schodzi. Także biorę się za zeskrobanie tego. No i zobaczcie, po umyciu myjką ciśnieniową tak wygląda felga psiukana tym sprayem, a tak wygląda felga posmarowana pędzlem. To, co pędzlem smarowane, to tylko tyle, że tłuste. Praktycznie nic nie zeszło, że nie polecam tego produktu, a ten w sprayu jest naprawdę genialny. Zeszło wszystko. No to jeszcze jest takie, no to wszystko jest jeszcze oderwane, ale tam jeszcze głębiej, jeszcze jedną, dwie, trzy warstwy i będzie super.
No i ten produkt do czyszczenia felg już mi się skończył. Także felgi zostawiam, jutro skoczę do sklepu, jeszcze to kupię. A dzisiaj jeszcze biorę się za pomalowanie tej lampki, znaczy osłony podświetlenia tablicy rejestracyjnej. Pozabezpieczałem taśmą izolacyjną te lampki. Posmarowała Ania kortaninem tym na pędzlu antykorozyjnym. No i teraz biorę się za pomalowanie tym sprayem. Kupiłem go do felg, ale pociągnę też tą osłonkę. Także podkład i później kolor, nie wiem, to się chyba baza nazywa, także kolor, który będzie i na końcu lakier. Zobaczcie, co teraz robię. Mam wiertarkę, trochę nie mam jak nagrywać. I te otwory mocujące dach. Przewiercam dziurę przez alufoxa i wykładzinę.
Co robisz?
Co robię? Dziurki. O, pyk.
Mogę zobaczyć?
Wiertło szóstka. I teraz zakładam te uchwyty.
Chciałem zobaczyć.
Tu musiałem trochę zgnieść, żeby te śruby się nie obracały, także zgniotłem w imadle. I teraz mi się tu nic nie obkręca. Mogę to wcisnąć. Może mi się uda jedną ręką.
Tato.
Poczekaj, Filipciu. No nie, muszę was odłożyć. Zobaczcie, przeszły mi te śrubki. Teraz zakładam te uszczelki do kranu. To są z hydraulicznego sklepu. Dwie sztuki. O, ta jakaś mniejsza.
Tato.
I tutaj. Może no troszkę źle mi to samemu robić, tak jedną ręką. No ale może jakoś chciałbym wam to pokazać. Filip, nie skacz. No, coś takiego. I teraz ten plastik maskujący to zakładamy tutaj. No i może was jakoś na wiertarkę oprę, to się uda nakręcić. O. I tutaj teraz sobie wycisnąć. Filip, nie skacz. O, i zakładam to. Zakładam nakrętkę.
Tata, mucha.
Mam pozakładane te plasticzki. Teraz kapturki. Pyk, zabezpieczone. O. I kolejny uchwyt mam gotowy. Także on będzie trzymał dach. To coś ciężko chodzi, pewnie za mocno zgniotłem. Ale to sobie, o, teraz mogę wyjąć. Już jest elegancko. Także to będzie na dach. Złapane i zamknięty dach. Tutaj w ten sposób. Także super. I mam już wszystkie uchwyty poprzyczepiane. Wszystkie cztery. Także tak to wygląda. Od tej strony w ten sposób pozakrywane. Już chyba dzisiaj będę kończył, bo jak widzicie ciemna noc. Nawet nie wiem, która jest godzina. No ale podłogi nadal nie ruszyłem. Także dzisiejszy dzień kończę. Za dużo nie zrobiłem, bo tylko te felgi pomalowałem, wypiaskowałem i pomalowałem podświetlenie tablicy rejestracyjnej. Przyczepiłem uchwyty. No i na dzisiaj kończę, także jutro kolejny dzień, jutro działamy dalej.